Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować harmonogram trybu Nie przeszkadzać w telefonie VIVO V50. Na początku przechodzimy sobie do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki dźwięki i wibracje. Tutaj zjeżdżamy w dół do opcji nie przeszkadzać, a następnie zjeżdżamy jeszcze w dół do opcji harmonogramów. Tutaj możemy mieć dwa typy harmonogramu. Może to być wydarzenie lub godzina. Mam tutaj obydwa te wydarzenia, więc teraz zademonstruję, jak wygląda edycja jednego oraz drugiego. Zaczniemy sobie od wydarzenia i w tym miejscu możemy sobie edytować nazwę naszego wydarzenia. Możemy też usunąć, włączyć sobie używanie lub wyłączyć używanie tego harmonogramu. Możemy zmienić, podczas jakiego wydarzenia ma się włączać ten harmonogram i możemy też zmienić odpowiedzi. I możemy też wybrać sobie opcję działania trybu nie przeszkadzać, czyli na przykład możemy włączyć powiadomienia, ale wyłączyć alarmy na przykład. No i oczywiście na samej górze możemy sobie usunąć. No i możemy teraz włączyć czy wyłączyć. Tak samo tutaj też można włączyć czy wyłączyć. Następnie mamy opcję godzinową. I tutaj tak samo na samej górze możemy zmieniać sobie nazwę. Obok możemy usunąć, niżej możemy włączyć i wyłączyć harmonogram. Niżej wybieramy w dni, w jakie ma się powtarzać ten harmonogram. Czyli możemy sobie na przykład wybrać, że to będzie poniedziałek, środa, piątek i niedziela. Co drugi dzień. I dajemy sobie gotowe. Następnie wybieramy sobie godzinę rozpoczęcia i godzinę zakończenia. Będzie to następny dzień, jeżeli jest to godzina oczywiście wyższa, przekraczająca północ. Jeżeli, a nie, zawsze będzie, przepraszam, następnego dnia. Czyli zawsze ustawiamy godzinę zakończenia następnego dnia. Następnie możemy wybrać, czy alarm może zastąpić godzinę zakończenia, czy też nie. No i możemy tak samo edytować ustawienia samego sobie trybu nie przeszkadzać i możemy tutaj wyłączyć dźwięki multimediów, ale włączyć dźwięki przy dotknięciu. Żeby było trochę inaczej niż w tamtym, to w ten sposób. I tak samo zedytowaliśmy sobie tryb, tylko tym razem, przepraszam, zedytowaliśmy harmonogram, tylko tym razem godzinowy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle i ja się żegnam. Cześć!